Dzień dobry, dzień dobry, tutaj oczywiście Tilde i witam Was w kolejnym filmie ze Star Stable Gameplay tym razem. I dzisiaj dalej będziemy kontynuować sobie tutaj fabułę i zobaczymy, jak to się potoczy, bo ostatnio robiliśmy tutaj z Jamesem właśnie te sny i w sumie nie wiem, co będzie dalej, bo on pozbył się tych snów i tutaj dalej mamy zadania u Alex i to są zadania główne, więc zobaczymy, bo już nie pamiętam naprawdę do końca, co tutaj było, więc zobaczymy, jak w ogóle się to na zadanie nazywa. Aha, czwarty jeździec mroku, dobra, to może być ciekawe. W ogóle, jeżeli będziecie słyszeć delikatnie deszcz, to przepraszam Was, ale mam biurko pod oknami dachowymi i trochę przepaduje, więc może być to delikatnie słychać, jeżeli tak, to przepraszam, ale już bez zbędnego przedłużania po prostu lecimy z tymi zadaniami. Gdybyśmy chciały podsumować, jeśli to prawda, że KATJA wróciła i że zamierza zostać czwartym jeźdźcem mroku, to jesteśmy w prawdziwych tarapatach, Christina. Mam przeczucie, że wróciła. Jaki mógłby być inny powód, że tak nagle James zaczął o niej śnić? Nie wiem. Naprawdę musimy mieć teraz otwarte oczy, Christina. Właśnie teraz w Jorvik jest dziwny i niebezpieczny czas, ale to nic nowego. Jednak tym razem ciemność rozrasta się, a chmury rozprzestrzeniają szybciej niż kiedykolwiek. Ale będziemy gotowi, gdy nadejdzie czas. Chciałabym tylko, byśmy były gotowe teraz, ale druidzi też potrzebują czasu na przygotowania. Wkrótce się znów zobaczymy, Christina. Dobra, ale ja widzę, że dalej chcesz ze mną gadać. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli powiemy strażnikom Aiden, że podejrzewamy, że Katii udało się przecisnąć z powrotem do naszego świata. Nasze podejrzenia opierają się wyłącznie na koszmarach Jamesa, co może być zbiegiem okoliczności, ale zbyt poważnym, by go zignorować. Jedź do Elizabeth. Jedź. SSO, jedź do Elizabeth i powiedz jej o naszych podejrzeniach. Ej, dobra, bo już przez chwilę myślałam, że to jakby to było zakończenie tamtych zadań, ale chyba nie, w ogóle miałam to ciasteczko dla konia i dzięki temu jeździmy szybko, bo nie miałam wykupionej stajennej tutaj. Więc lecimy teraz do Valedale, tak? Jezus, już myślałam, że źle powiedziałam, ale nie, dobrze, dobrze powiedziałam, jedziemy do Valedale. Jedziemy do Elizabeth. Wiesz, Boże, w ogóle tak dawno nie gadałam z Elizabeth, przez to, że no wiadomo, że ja na swoim głównym koncie to fabularnie jestem daleko. Tu jacyś ludzie się bawią, dobra. Lecimy do Elizabeth więc i zobaczymy. W ogóle KATJA nie jest czwarty. Ja nie wiem, o co tu chodzi do końca, bo zanim pogadamy, to ja wam podzielę się z wami moją refleksją. Więc KATJA nie może być czwartym jeźdźcem mroku, bo ona jest w tej pierwszej trójce jeźdźców mroku, więc nie wiem. Ale dobra, może tu coś źle. KATJA to brzmi okropnie, naprawdę nie chcemy mieć z nią nic wspólnego. Jeśli ona, jak rozumiem, naprawdę wróciła do tego świata i została czwartym jeźdźcem mroku Darkcore, to jest dla nas kompletna katastrofa. No ale kto jest tymi trzema wcześniejszymi? No jest Sabine, jest ta Jessica, czy jak ona ma, no i jest KATJA i Erisa, to jest czwórka. Jakby To kto jest tymi wcześniej trzema? No bo jeżeli ona ma być czwartym, to musi być trzech innych, a Erisa się pojawia daleko, daleko w fabule do przodu. Więc nie rozumiem. Ale no dobra, musimy wrócić do głównej siedziby Darkcore i dowiedzieć się więcej o tym, czy Katia naprawdę wróciła. Ale że ty mi teraz każesz tam iść? Nadszedł czas powrotu do głównej siedziby Darkcore i przekonania się, co tak naprawdę się dzieje. Możemy się dowiedzieć, czy pan Sans rzeczywiście ma utrąconą księgę ceremonii światła. Utraconą. Utrąconą. Naprawdę musimy wiedzieć, czy przyniósł Katię z powrotem do świata, by stała się czwartym miejscem mroku Dark. Chyba że tu ktoś jeszcze jest, ale nie pamiętam. Możemy też się przekonać, czy Justin dołączył... A, bo Justin... Ale to Justin z jeźdźcem mroku? Już nie wiem. Dobra, nieważne. Justin dołączył do Darkcore z własnej woli. Czy został jakoś zmuszony? Jeśli Justin został zmuszony, może być sposób, by pomóc mu w ucieczce. Definitywnie musimy odpowiedzieć na te pytania. To zadanie jest bardzo niebezpieczne, ale byłaś tam już wcześniej i dobrze ci poszło, więc jestem pewna, że najlepiej nadajesz się do tej misji. Sądząc po twoich fantastycznych wynikach w treningu druidów, myślę, że naprawdę jesteś gotowa. Czujesz się na siłach? No, nie spodziewałam się tych zadań dziś, ale dobra, dobrze. Rozmawiałam już z kapitanem Bruce'em i powiedział, że zorganizuje transport do siedziby Darkcore. Chciałby, żebyś zatrzymała się w winiarni i zabrała dla niego trochę paliwa w drodze do wioski zachodniego przylądka. Potrzebuję paliwa do łodzi, która popłynie do Darkcore. I tak będziesz przejeżdżać przez winiarnię w drodze do wioski rybackiej na zachodnim przylądku. Możesz tam zebrać dla niego trochę paliwa. Powodzenia, Krystyna, bądź ostrożna, niech chroni cię światło Aiden. Jezus, no i co? I muszę to zebrać? No ale bez sensu, a ja bym chciała tam jechać, jak już mamy jechać. No ale dobra, nie, generalnie te Elizabeth to nie jest dla mnie po drodze, ponieważ ja nie jadę butem z buta, tylko jadę, widzisz, tutaj podwózką, więc i tak będę musiała zapłacić 2 razy więcej za tą sytuację, ale no dobra, niech będzie. Pozbierajmy te winogrona, w ogóle nie wiem, z czego się, no paliwo się, z czego się robi paliwo? No ropę się wydobywa, benzynę nawet nie wiem. Gaz się wytrąca przy wydobywaniu ropy. Benzyna jest z winogron? Niemożliwe. Chyba że ja się aż tak bardzo nie znam. Dobra, nieważne. Ja mam dzisiaj jakieś dziwne rozkminy. Chyba że, aha, chyba że my tak po prostu zabierzemy tutaj benzynę, jest taka szansa. Dobra. Cześć Krystyna, zbiornik paliwa dla kapitana Bruce'a. Aha, chyba po prostu zabierzemy to. Oczywiście, beczka jest pełna i gotowa. Leży przy drugim dużym zbiorniku naprzeciwko sklepu ze sprzętem. Wiesz, gdzie to jest? Nie można przegapić. Weź beczkę na grzbiet swojego konia i zawieź kapitanowi na zachodni przylądek. Dobra, to chyba ja po prostu źle przeczytałam i byłam święcie przekonana, że on chce jakieś winogronowe paliwo. Już nie wiem, jak było. A nie, bo tu jest to, dobra.
Dobra, okej, pojawiła się. A, i jedziemy z powrotem teraz na zachodni przylądek. A, dzięki za dostawę, to powinno wystarczyć na podróż tam i z powrotem. I do domu jeszcze. I tam jeszcze, jeszcze trochę. A, no dobra, ale... A, mój sternik powinien tu być. Wie, że ma ci pomóc w sterowaniu. Musimy tylko poczekać do jutra i miejmy nadzieję, że się pojawi. Co? Twoja misja jest tak pilna, tak? Nie mamy czasu na czekanie. Okej. Zastanawiam się, gdzie on może być. Co to jest? Co dobija się do mojego północnego oka? Co z tym wszystkim spalonym, co z tymi wszystkimi spalonymi słońcem, słonymi duszami? Myślę, że widzę go na jego łodzi w miasteczku na zachodniej plaży. Tam obok czerwonego domu, widzisz? Jedź do niego i spytaj się, co on tam robi. Że co? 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 W ogóle co? Co? Dobra. Głupoty jakieś. Gadanie. No, co ty tu robisz, typie, w ogóle? Co ty robisz w ogóle w tym kamieniu, typie? Cześć, tak wiem, że powinienem cię przetransportować do sekretnej siedziby Darko, ale wydarzyło się coś ważnego i mam nadzieję, że uda mi się to załatwić przed wyjazdem. O, fajnie. Dobra, nie obchodzi mnie to. Okej, musisz zrozumieć. Mam cudowną żonę, za którą tęsknię każdego dnia, gdy mnie nie ma. Ona musi opiekować się naszą farmą sama, kiedy ja pracuję jako sternik. Prawie nigdy nie mamy czasu dla siebie, a więc komunikujemy się za pomocą wiadomości w butelkach. Darmowy i niezawodny system komunikacyjny. Zupełnie darmowy, bez znaczków i telegramów. Ale dziś nie mogłem znaleźć wiadomości od niej. Zawsze znajduję ją gdzieś wzdłuż plaży. Miałem nadzieję, że miałem nadzieję znaleźć wiadomość przed naszym wyjazdem. Może ty pomożesz mi poszukać butelki wzdłuż zachodniej plaży. Martwię się, że butelka utknęła gdzieś, gdzie trudno będzie ją znaleźć. Dobrze, że jest zaznaczone, bo jakbym miała tego szukać na własną rękę, to bym się chyba popłakała. Wszystko dookoła, jak zwykle, nie możemy po prostu tam płynąć, bo ty się sam nie mogłeś tu przejechać, to by ci zajęło pół minuty. O, ta gra mnie rozwala czasami, no ale dobra, zdobyliśmy to, więc proszę cię, już płyńmy. Dziękuję ci, Krystyna. Dzięki wieściom od niej znów czuję się dobrze, przestałem się o nią martwić, a teraz mogę skupić się na pomocy tobie. W ogóle skąd wy wiecie, że ta butelka do was tak dobrze dopłynie? Czy możesz mi pomóc z jeszcze jedną rzeczą? Potrzebuję więcej butelek do naszych częstych wiadomości, nie wierzę. Zbieram butelki tutaj na zachodnim przylądku. Ludzie wyrzucają je wszędzie, więc myślę, że bez problemu zbierzesz dla mnie tuzin. Tuzin? Czy możesz poszukać butelek, kiedy będę tankował łódkę do naszej podróży? Kiedy skończysz, będę u kapitana Bruce'a. Spotkamy się, kiedy znajdziesz tuzin butelek. Ale to jakby, skoro ona też do ciebie wysyła te listy, no to chyba masz od niej te butelki, nie?
No bo no to na to wychodzi, że jakby ona tobie daje, nie potrzebujesz 15, no 12 tu chcesz, ale nie potrzebujesz tylu tych butelek, wystarczyłyby ci jakieś 3, no bo, no dobra, no 4, 5, gdyby się jakaś zapodziała gdzieś. W ogóle skąd masz pewność, że ta butelka popłynie w dobrą stronę? Jakby jak to działa? Bo ja chciałabym się dowiedzieć, może by to mi coś zmieniło w moim życiu, może bym zaczęła zamiast na przykład pisać z ludźmi na Messengerze czy na Discordzie, zaczęłabym pisać na przykład z ludźmi butelkami, list butelką na przykład. Wysyłałabym listy butelką. No może to jest jakieś tam rozwiązanie, nie wiem. To dobre rozwiązanie, ale mam nadzieję, że już popłyniemy, bo jak nie, to po prostu... To po prostu... No i co? I wpadłam. Jak śliwka w kompot. Dobra. Możemy płynąć już, czy jeszcze nie? Jakie wspaniałe butelki, doskonałe do wysłania wiadomości. Dziękuję Ci za pomoc. Kiedy Cię nie było, zatankowałem łódź. Przeczytałem wiadomość od żony o codziennym życiu w domu i teraz jestem gotów do podróży. W końcu. W końcu, bo irytujesz mnie już. A więc pomogłaś sternikowi rozwiązać mały problem. Dobrze, więc w porządku. Teraz powinnaś już wsiąść do łodzi. Porozmawiaj ze sternikiem, by zabrał cię... Dobra. Okej. Okej. Więc już teraz... No dobra, no to już teraz pogadamy i już płyniemy, tak? No dobra, po co ci wiosło, jak masz ten... Dobra, nie wiem, trzymaj się, niedługo będziemy w siedzibie Dark Core. Let's go, let's go! W ogóle mam cicho grę strasznie, muszę ją chyba podgłosić, bo teraz się zorientowałam, że wczoraj albo przedwczoraj ją wyciszyłam, więc musiałabym ją trochę podgłosić. Siedziba Dark Core, let's go, let's go. Jak ostatnio tu byliśmy, to była chyba ta taka mgła, nie mgła, tylko zorza polarna, jeszcze ze świąt. Tak mi się coś kojarzy. To faktycznie dawno tu byliśmy. Gdzie oni są? Muszę się przekradać, dopóki ich nie znajdziesz. Upewnij się, że nikt cię nie widzi. Musisz zostawić swojego konia tutaj, albo od razu cię zobaczą. Dobra, dobra, ale ja bym chciała jeszcze, no zobacz z tego konia. Jezu, nie, to klikam, dobra. Bo ja, aha, i tak nie zejdziesz, bo ja chcę podgłosić trochę. Dobra. Idziemy. Idziemy, mam nadzieję, że nie jest za głośno, bo tam aż musimy wleść, nie? No dobra. Gdzieś tam to do ukrywania się tu. Gdzie one tak, ci ludzie tutaj tak po prostu dźwięki jakieś z siebie dziwne wydają.
Nie no, oni są ślepi jakby. Nie wiem, co jest z nimi nie tak, dobra. O, szybko. I do góry. Wiecie, jak pierwszy raz się tu szło, to tak było trudno, <laughs> a już teraz już nie wiem, który raz to nawet jestem, to już szybciutko się to ogarnia. W ogóle są jakieś drzewa? A, no bo to jest zachodnia Epona tam, dobra. Tu? Nie, nie tu. Tak się zastanawiałam, tak patrzę. Idź sobie, idź. No tu będziesz stać. No to ja bym sobie mogła stanąć i musiałam się tu chować w ogóle. Aha, no dobra, no nie no, idziesz tam z powrotem. Co on za dźwięki z ciebie wydaje w ogóle? Kurde, no nie, nie, nie wiedziałam, że myślałam, że się zatrzyma. O Jezus. O Jezus, myślałam, że się zatrzyma, no nie. Dobra. Widzimy się, jak będę na miejscu. A nie, bo jesteśmy tu. Myślałam, że nas wywali na dół sam. Dobra, nie, to jak jesteśmy tu, to nie, bo nie chciałam was zamęczać już tam, gdzie przeszliśmy, ale skoro jesteśmy tu, no to nie będę się tam, no bo myślałam, że nas wywali tam do konia aż. Dobra, to tu się musimy szybko schować. Tu, o. Dobra. Nie no, w ogóle nas nie widać. Uwielbiam to. I on teraz zawróci. Aha. I teraz, a nie, bo on stanął, tylko że ja jakby stoję w jego polu widzenia. Słabe masz to pole widzenia, ci powiem. I tam drugi idzie, ale on też zawraca, dobra. Nie wiem, dokąd on idzie, boję się. Dobra. Dobra. Let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Dobra. Dobra, nie wiem, czy on zawraca, czy gdzie on idzie, więc musimy go najpierw... On tam stoi, dobra. To niech idzie z powrotem.
No tak, nie widzisz mnie oczywiście. Dobra. Lecimy. No wstawaj, no wstawaj. No co robisz? Idź dalej. Dalej. Tu gadamy. Tu, dalej. Wygląda na to, że na lądowisku dla helikopterów stoją ludzie i wygląda na to, jakby mieli tam jakiś dziwny portal. Nie widzę go stąd zbyt dobrze. Lepiej podejdę bliżej i znajdę dobre miejsce, żeby ukryć się wystarczająco blisko, by słyszeć, co mówią, ale i wystarczająco daleko, by mnie nie odkryli. No dobra. Dawno tu nie byłam, tu już w ogóle dawno nie byłam, naprawdę. Nie wiem, kiedy tu byłam ostatni raz, ale to naprawdę było bardzo dawno. Jest ona, dobra. To jest doskonała kryjówka. Ta dziewczyna w bieli to pewnie Katia. Niezbyt niedobrze. Wygląda jak dziewczyna z koszmarów Jamesa, ale zastanawia mnie, co zamierzają. Nie wiem. Moi przyjaciele, moi jeźdźcy mroku, nawet nie wiecie, ile przyjemności daje mi wasz widok. Wszystkich razem tu i teraz. Zbliża się czas, gdy rozpoczniemy nasze wielkie dzieło. Nie tak utracona księga ceremonii światła. Co? Dobra, objawiła mi dokładny czas i miejsce uderzenia. Nasz czas nadchodzi. Hehe, dobra robota, dziadku. Wkrótce świat będzie w naszych rękach. Świetna robota. Nasz najnowszy nabytek, Katia, wróciła z wycieczki i nie potrzebuje już odpoczynku w świetle mrocznego portalu, by odzyskać utracone siły. W końcu może się wśród nas swobodnie poruszać. Do usług. Dziękuję, że mnie tu sprowadziłeś. Cieszę się, że będę waszym czwartym jeźdźcem mroku. To wielki zaszczyt. Nigdy nie zrozumiecie, jaki to honor. Dobrze, wkrótce będziemy mieć kontrolę nad energią Pandory. Pandori, która jest kluczem do nieograniczonej mocy, niewyobrażalnej dla ludzkiego umysłu. To wszystko dzięki naszym badaniom i przygotowaniom. Gdy odprawimy mroczną ceremonię, moc będzie w naszych rękach. Moc jest z wami. Nic nie będzie w stanie nas powstrzymać. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wszyscy będą wiedzieć, co robić i każdy odegra swoją rolę. A teraz, czekając na nasz czas, uczcimy nadchodzące zwycięstwo małą uroczystością. Przygotowałem bankiet w budynku głównym. Poświętujmy przy lasagne. Hurra, lasagna! Słyszeliście, dziewczyny, lasagna! Chodźmy do środka. Justin, posprzątaj tutaj i zmniejsz moc portalu. Potem możesz do nas dołączyć, ok? Tylko pamiętaj, by nie zbliżać się zanadto do portalu. Oczywiście, ty jesteś szefem, zobaczymy się w środku. Ale słuchaj, pamiętaj, żeby zostawić trochę dla mnie. Haha, czekaj na mnie. Okej. I trzymam gacha. To może być jedyna szansa na porozmawianie z Justinem na osobności. Poczekaj na odpowiedni moment, by z nim porozmawiać. Dobra, czekam.
Ten jak idzie w ogóle. On jest przy nich wszystkich, w ogóle tu jest stary Justin z jakiegoś powodu, teraz dopiero zauważyłam. Ale pan Sans jest taki najbrzydszy pod względem nieodnowienia, bo one są odnowione w 3. Justin taki najgorszy nie jest, a pan Sans to wygląda, nie wiem, okropnie po prostu. No ale dobra. A dlaczego tu jest nieodnowiony dalej Justin? Nie mam pojęcia. Aha, przestraszyłaś mnie, nie skradaj się tak do ludzi. Kto? Kto? Ty? Co ty tu robisz, Krystyna? Tak masz na imię, prawda? Prawda. Myślisz, że jestem tu wbrew własnej woli? Wiesz co? Jestem tu zupełnie z własnego wyboru. Pan Sans jest moim dziadkiem i będę tu, kiedy będzie mnie potrzebował. Razem będziemy rządzić światem. To coś ludzie nazywają Garnok. Pandoryczna moc, która sprawia, że bąbelki pod powierzchnią Jorvik tylko czekają, by je uwolnić i oswoić. Wkrótce będziemy kontrolować tę pandoryczną energię tak łatwo, jak ty kontrolujesz swojego konia, coś tam. Jak zamierzamy oswoić pandoryczne moce? Ha, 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 nie wiesz zbyt wiele, mała dziewczynko. Utracona księga ceremonii światła nie jest tak utracona, jak wierzą niektórzy. Mój dziadek, pan Sans, znalazł ją i dokładnie wie, jak przeprowadzić ceremonię światła, by uwolnić moc i dać Darkor nieskończoną władzę. Ha, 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 to będzie niesamowita nowa era, pełna władzy i szacunku. Powinnaś się do nas przyłączyć, Krystyna. Czemu baronową? Aha, że to jest jej mąż? No dobra. Był. Dlaczego ci to wszystko mówię? Pierwszy raz, gdy cię poznałem, myślałam, że jesteś w porządku. I nadal tak myślę, nawet jeśli byłaś trochę wścibska i zadawałaś się z tymi dziewczynkami, dziwnymi druidami. To nieistotne, czy o tym wiesz, czy nie. Teraz nasza grupa jest w mroku, jest w komplecie i nikt nas nie powstrzyma. Wiemy, że druidzi nie mają pojęcia, że Lisa jest bezbronna i zagubiona w szarych górach, a Ann jest... Nie. Nic więcej ci nie powiem, ale tak naprawdę nie ma znaczenia. Ty i twoi druidzi nie macie już szans, by nas powstrzymać. Mam nadzieję, że dobrze przeczytam. Chcesz wiedzieć, czy zamierzam pozwolić ci odejść? Tak, zamierzam cię puścić, pod warunkiem, że odjedziesz natychmiast i przestaniesz tu węszyć. Tak jak powiedziałem ostatnim razem. Gdy tu węszyłaś, nie puszczam cię, bo cię lubię. Twoja odwaga jest czymś, co powinno być podziwiane i nagradzane. Gdybyś była kimkolwiek innym, pan Sans uwięziłby cię tu na zawsze. Więc do zobaczenia, Krystyna. Znikaj stąd, zanim zobaczy cię ktoś jeszcze lub ja zmienię zdanie. Mam zamiar iść i zjeść trochę lasagne. Skrót na niższą platformę znajdziesz wzdłuż tej rury, o tam, przed schodami prowadzącymi w górę, do głównego budynku. Skorzystaj ze skrótu, a nikt cię nie zobaczy. Inni tutaj nie są tak mili jak ja. Żegnaj, nigdy się już nie zobaczymy. Być może przyczołgasz się tu pewnego dnia, gdy Darkor będzie światową potęgą. Kto wie, szepnę wówczas za tobą dobre słówko. Ha, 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 żegnaj. Dobra, zanim sobie pójdziesz, zanim sobie ja pójdę, to zrobię tutaj sobie zdjęcie.
Dobra. Ja już sobie idę. Gdzie jest ta rura? Już nie pamiętam dokładnie. O Jezus! Dobra, <laughs> dobra. To nie było specjalnie. Nie pamiętam, jak to się szło. Ach, tu, dobra. Chyba tu. Dobra. To było tu. No dobra, no to wracamy, nie? No bo co zrobisz? Co zrobisz? Tutaj jesteś, Liz Secret i ja martwiliśmy się o ciebie. Dobra, wracamy. No cóż, nie tym razem. Nie tym razem. Nie udało się nam tym razem Justina odbić. Nie wiem w sumie, kiedy się uda, nie wiem, ale dowiedzieliśmy się paru rzeczy i nas puścił, więc dobrze chyba. Okej. A, misja zakończona sukcesem? Dobrze, dobrze. Zawsze możesz poprosić sternika, by znów cię tam zabrał, jeśli zechcesz. Więc spieszysz się do Elizabeth, żeby jej o wszystkim opowiedzieć. Brzmi rozsądnie. Do zobaczenia wkrótce. Wróciłaś już. Tak się o ciebie martwiłam. Powiedz nam, co ustaliłaś. Jeśli miałabym podsumować to, co właśnie mi powiedziałaś, po pierwsze, są teraz kompletną grupą jeźdźców mroku razem z Katią, którą jakoś przeprowadzili przez mistyczny portal. 2. Wygląda na to, że Justin jest tam z własnej woli i prawdopodobnie nie jest przekonany do rozczarowania swojego złego dziadka. 3. Jest też prawdą, że pan Sands jest w posiadaniu utraconej księgi ceremonii światła. 4. W jakiś sposób rozbroili Lisę i ukryli ją gdzieś w Szarych Górach. 5. Zamierzają cofnąć ceremonię świata i uwolnić pandoryczną moc, a potem w jakiś sposób przejąć kontrolę nad światem i dzięki tej księdze wiedzą, jak tego dokonać. Katastrofa. Musimy zebrać siły przeciw Darkor i powstrzymać ich. Najgorsze nie jest to, że planują dominację nad światem. Najgorsze jest, że Jorvik i prawdopodobnie cały świat zostanie zniszczony, jeśli podejmą próbę i użyją pandorycznej mocy. Dobra, kochani, ja myślę, że będziemy to kontynuować już w następnym odcinku, bo i tak dłuższy jest niż planowałam go, bo nie sądziłam, że będziemy mieli dzisiaj taką wycieczkę. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, jeżeli Wam się spodobała, łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem mile widziana. Jeszcze wbijajcie na mojego TikToka, Instagrama i serwer Discord. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, więc polecam się zapoznać. A ja Wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach z tej serii, czy w innych filmach. Tak więc do zobaczenia i na razie.